W tym filmie pokażę Wam, jak łatwo i szybko zejść pod wodę przy użyciu rąk. Najważniejsze w tym ćwiczeniu jest ustawienie dłoni. Jak chcecie zejść w dół, to wnętrze dłoni ma być ustawione do góry. Możecie to zrobić na zgiętych rękach, tak jak tutaj pokazuję, lub na wyprostowanych ramionach. Ważne jest, żeby podczas schodzenia w dół wypuszczać powietrze. Im wyżej się wybijecie, tym później zejdziecie tak samo niżej do dna. Więc tu należy rozbujać ciało i wtedy będzie bardzo łatwo robić właśnie takie sprężynowania góra-dół. Ważne, żeby nie trzymać całkowicie rozluźnionych nadgarstków, tak jak tutaj teraz pokazuję. Możecie robić właśnie te ruchy do boku, tak jak pajacyki, lub do przodu, też tak jak tutaj jest na filmie. Tu akurat prowadzę inaczej dłonie, generalnie powinny być skierowane do góry, będzie łatwiej zejść wtedy na dół. No i oczywiście zachęcam do obserwowania kanału.